Witam serdecznie, dziś pokażę szybki i prosty przepis na schab kebabowy pieczony w piekarniku. Do jego przygotowania potrzebujemy czterysta gramów schabu, dwie duże czerwone cebule, przyprawę gyros, dwie łyżki majonezu, cztery łyżki ketchupu, sól, pieprz i odrobina oleju, ewentualnie masła klarowanego. W pierwszej kolejności schab myjemy, kroimy w plastry i rozbijamy cienko, tak jak na kotlety schabowe. Mięso obsypiemy przyprawą i odstawimy na minimum godzinę, a najlepiej na całą noc. W międzyczasie cebulę kroimy w plasterki, ewentualnie w półplasterki. I podsmażamy na łyżce oleju, ewentualnie masła klarowanego. Podsmażenie sprawi, że po upieczeniu cebula będzie miękka. Zachęcam do używania cebuli czerwonej. Ma bardzo dużą zawartość kwercyny. Cebulę mamy gotową, wyłączamy palnik. Zajmiemy się teraz przygotowaniem sosu. Do miseczki dołożymy dwie łyżki majonezu, dwie łyżki ketchupu, odrobinę soli i odrobinę pieprzu, około pół łyżeczki. Wszystko wymieszamy. Gdy wszystko mamy już gotowe, dno naczynia posmarujemy cienko sosem. Układamy plastry schabu. Schab smarujemy kolejno sosem.
Jeśli masz duże naczynie do zapiekania, możesz wyłożyć jedną warstwę, nie musisz piętrować. Na sos wyłożymy teraz porcję cebuli. I kolejna warstwa schabu. Sos. Na górę wykładamy pozostałą cebulę. I tak przygotowany schab pieczemy pod przykryciem w piekarniku nagrzanym do temperatury stu dziewięćdziesięciu stopni przez jedną godzinę. Minęło czterdzieści minut, zdejmiemy pokrywkę i ostatnie dwadzieścia minut dopieczemy bez przykrycia. Tak się schab prezentuje. Jeśli się przepis spodobał, to się bardzo cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.